No siema tęczowe świry, o Jezu. <clears throat> Coś mi w gardle. O Boże. Chyba odchodzę? Nie, jeszcze nie. Okej, wszystko jest w porządku, wróciliśmy do normalności. Jesteśmy u rodziny Rybaczek w Nowym Pobrzeżu. Ostatni odcinek z tej rodziny i widzę, że tutaj komuś się zrobiły niebieskie końcówki i jakieś dziwne te włosy, szczególnie na twarzy. Nie wiem, czemu to jest taki błąd, ale muszę wam powiedzieć, że coś zaczyna się dziać z tym zapisem, bo znikają mi simowie. Nie wiem, gdzie są niektórzy. <laughs> I mam nadzieję, że dogram tą serię na tym kanale i że po prostu, no jednak chyba wam nie udostępnię tego zapisu, bo po co, skoro on jest taki jakiś zniszczony. Ale co się dziwić, jak ja, wiecie, nie znając się na wszystkich modach w dwójce, używałem manipulatorów i kombinowałem różne rzeczy, zapisywałem to zresztą i potem odkręcałem. Pamiętamy, jak staraliśmy się odzyskać Tankreda, więc działy się tu rzeczy z modami, no przeróżne. Dzisiaj sobie zagramy, tutaj musimy dalej lecieć w politykę, bo wiecie, mamy wojnę o stołek. I jestem ciekaw, jak się skończy dzisiejszy odcinek, będzie trzeba to zapamiętać, jak to będzie u Radków. I świetnie się składa, ponieważ, moi drodzy, 90. odcinek również będzie live'em, znaczy się również będzie live'em. Zbliża się live najbliższy, to będzie chyba właśnie... Kurczę, nie wiem z czego. Tak, pierwszy live będzie z Legacy Challenge, to już wiecie, bo to jest na kanale, można sobie wejść na kanał i zobaczyć, ja już nie pamiętam jaki dzień. Chociaż sprawdzę, wiecie co, i wam powiem, bo moja pamięć jest, jak dobrze wiemy, dobra, ale krótka. Statystyki nie treści na twoim kanale, na żywo. Ale co, ja chcę widzieć te. <laughs> Zaplanowane. Zaplanowane chcę zobaczyć. A, okej. Nie wyświetla mi się w aplikacji na telefonie, więc wam nie powiem chyba, ale jeszcze wiecie co, jeszcze jest aplikacja YouTube. No, bo to jest trochę, wiecie, complicated, nie? Żeby sprawdzić takie rzeczy. To trwa. Zawsze trwa. Dobra, jestem na swoim kanale, wideo. Ale nie chcę takiego wideo. Społeczność. Podawałem wam link przecież, nie? Tak. Czyli 30. Co to jest 30? Co to jest za dzień? Ja kurczę, muszę sobie zapisać. W niedzielę, o! W niedzielę mamy live o 18 z Legacy Challenge i teraz jeszcze pod tym filmem będzie link do odcinka numer 90 Nowego Pobrzeża, który też będzie live'em. Więc czekamy na dwa live'y pod rząd, na których będziemy sobie live'ować. W Legacy Challenge was zaskoczę. W Nowym Pobrzeżu zagramy radkami, żebyśmy mieli zaraz po tej rodzinie, żebyśmy mogli powiedzieć sobie, kto w ogóle wygrał tą całą batalię o stołek prezydencki, bo jednak w 5 dni simowych dużo może się wydarzyć, nie? No ale co, zaczynajmy. Dżingelek, proszę.
Oh my gosh. Czemu idziesz do ojca? Idziesz poplotkować. Ojciec chyba nie będzie się zajmował plotkami, tylko właśnie logiką. O, właśnie tak. Tym bardziej, że on musi mieć aż 3 te punkty, żeby dostać kolejny awans i jeszcze jednego ziomka. Z tymi ziomkami to jest zawsze, wiecie, takie piekło. <laughs> Muszę po prostu zobaczyć, kto w rodzinie ma gdzieś tam jakichś znajomych takich najbardziej. A jak nie, to będziemy kolej O, zobaczcie, Alicja Rybarczyk. Aha, ale ona się liczy teraz jako kto? Jako kto się liczy Alicja Rybarczyk? Bo ja zapomniałam, że ja muszę jeszcze tą rodzinę zagrać, jakby tam, gdzie są te studenciaki, nie? Może nie idź dzisiaj do szkoły, zadzwoń do Alicji Rybarczyk. Może ona będzie się wtedy wliczała jako nasz przyjaciel. Być może, nie mam pojęcia. Nie pójdziemy po prostu do szkoły. Ja to zaraz, jak tylko podjedzie autobus, to nacisnę papaja. Ta jest jakaś zmartwiona. Obejmij przyjaźnie i zrobię rodzinny pocałunek. Wiecie, chyba że mi się to uda zrobić w 10 sekund, nie? To pójdę wtedy <laughs> do tej szkoły, bo to nie będzie nic strasznego, nie? A ja, ty co? Chyba cię pogięło. Proszę mi tam patrzeć w te gwiazdy, czy tam inne konstelacje. A dla pogawędka... O, jest już. No to papaja, no to jedziesz do szkoły. Czy to już się ojcu zaliczyło? Nie. Czyli córka się nie liczy. <laughs> Rodzina się nie liczy. No nic, będzie trzeba kogoś w pracy poznać, czy tam w szkole i wiecie, i jakoś pokombinujemy, nie? Jak na razie mam bardzo dużo punktów do nadrobienia, więc to nie jest takie proste. On co chwilę przestaje to robić. Nie wiem, czy on coś zobaczy i się przerazi trochę. No bo on jakby podglądał sąsiadów i był w szoku. O, właśnie, o tym mówię. <laughs> O, jeszcze tego starego dziada. Edwarda. Spadaj, Edward, głupi dziadzie. My tutaj, wiesz, walczymy o awansik. No, zrobię mu to kilkanaście razy. W ogóle nie, chociaż dzisiaj nabiję jeden punkt. Ej, a my powinniśmy być w pracy teraz. Dobra, weźmiemy jeden dzień urlopu w sumie. Mamy do wykorzystania, więc spoko. To jest dobra opcja, żeby właśnie przez ten weekend zająć się tymi różnymi rzeczami. Alicja Rybarczyk. Aha, ty do nas przyszłaś ogólnie, dobra. Bo oni ogólnie mają sobie wynajęte mieszkanko, więc ja mam... Po co ja wam gadam? Pokażę wam w jakimś odcinku i tyle. Nie wiem, czy nie w ostatnim. Bo ja nie wiem, czy ja nie powinienem nim wcześniej zagrać, wiecie? To jest takie zastanawiające. <laughs> O, już się śmieję z kogoś. Dobra, zrobiliśmy ten punkt. Zostało nam jeszcze charyzma. No charyzma pójdzie nam łatwiej, bo to wystarczy pójść na dół i zagadać tu. Ale najpierw sobie sikniemy i sobie coś zjemy. Ten mu wlazł tam, co za dziad wredny. Co nam przyniosła motylki? O Jezu, nie lubię, jak oni to robią, przeraża mnie to. Młoda, weź idź, wypuść te motyle. Chociaż nie wiem, czy tą zimą to tak bezpiecznie, ale one i tak zdechną w tym słoiku. Studentka przyszła się nażreć. Widzicie, jak mu mało zostało? To jest naprawdę minimalnie do zrobienia. A ty, moja droga? 6+. A ty nie masz żadnych ziomków, nie? Orlando Bertino, no to 12 z nim masz, ale tu masz jakąś balbiną mieszkaniec.
Ale wy ją macie, to nie. Ale Orlando Bertino na pewno nie jest żadnym tam znajomym ani nic. Czyli zadzwoń do Orlando. Nie mam mnie w domu, no sorry. Kurde, nie wiem z kim. A ty kogo znasz jeszcze? Tankred? A ty Tankreda jak? Nijak. No to ej, no to ludzie, zadzwoń Sim. Ja nie wiem, czy on jest z pracy, nie? Czemu mi go nie pokazuje? Ej, nie widzę go. A on tu jest! <laughs> Rozmawiaj pogawędka, rozmawiaj... Nie, przechwalaj się, nie. Spędzaj czas, czy coś tam. Baw się łaskotki, baw się, podrzucaj, zabawiaj dowcip. Nie wypędź. Obejmij przyjaźnie go. Więcej. Nie wiem co jeszcze. To jest bardzo dużo tych takich... No, spędzają czas 48, 53 i cyk. Praca. Yeah, mamy to. To teraz zostało nam tylko w sumie ta logika. A czy stać nas na szachy, bo to by było lepsze niż jakieś tam patrzenie tym ludziom. Gdzie to jest? Gdzie są szachy? Są szachy, ale są brzydkie, chcę takie fancy. Cyk. W ogóle mają brzydki dom, tak stwierdziłem. <laughs> Tak odpalam grę i mówię, kurde, mam brzydką tą chatę, nie? Mieszkają w takim gównie. <laughs> Przepraszam, ale no mają najbrzydszy dom ze wszystkich tutaj. Kiedyś stawiałem te krzesła namiętnie, o, właśnie tak. Tutaj się lekko ruszy myszką, one się już obracają. Dobra, ćwicz. A ty możesz ćwiczyć też, możecie razem sobie pograć. Bo gdzieś tam czytałem, że to niby wtedy szybciej. Dobra, już tam koniec z gadania z nim, już ci nie jest potrzebny. Pożegnaj się ze wszystkimi. Skorzystaj, weź prysznic. Ona by chciała być z nim najlepszym przyjacielem. No bo on jej się bardzo podoba, nie? Ty też poćwicz przemowę, bo wam się przydadzą awanse. O, Ania zyskała logikę, ale ty stary coś nie bardzo. A gdzie tu 2 punkty, nie? Proszę ćwiczyć jeszcze. Nie, z nikim nie będziemy gadać przez telefon. Stary, idź się wykąpać i możesz iść już spać. Już zrobiłeś wszystko, co miałeś. A ty, młoda? No właśnie, możesz sobie jeszcze coś zjeść przy okazji. A potem leć spać. No nie odrobiłaś lekcji, ale się mówi trudno. Matka, koniec i do spania. Dobra, jest super. Matka, ty masz wolne, nie? No tak. No nauczycielki mają wolne zazwyczaj w weekend. Ona potrzebuje w ogóle jeszcze jednego ziomka, nie? To jest strasznie denerwujące. Ej, nie. Logikę możesz ćwiczyć tutaj, jak już chcesz. Wszyscy mają dzisiaj wolne, bo jest weekend, więc na luzie. A ty za 2 dni będziesz ten. Staro babo. Ja ciebie chyba wyślę na studia dzisiaj wieczorem. Nawet mam to zaznaczone. O, matka zaraz zrobi punkt i jest cyk, jest z bańki. No jeszcze ziomka jakiegoś, ale kurde, weź tu znajdź przyjaciół, jak tak nie wiadomo z kim. Może byś się z tym Edwardem pogodziła, co? A ty z Orlando Bertino coś byś dała radę? Ojciec nie tam, tutaj ćwicz. Jest Bertino, jest. O, jest. Zaproś. To jest on?
Nie. Jakiś Ronald Kostur. To w ogóle się ktoś wygenerował tutaj. O, piąteczkę mu daj i tam, i cyk. I lecimy z tym. Rozmawiaj, pogawędka, na żadne obejmuj, spędzaj czas, zabawiaj, dowcipkuj, tam coś tam. No właśnie widzę, że wystarczy spędzać czas, ale już nie będę tak oszukiwał. No, 63, no to idealnie. Myślałem, że na końcu to spieprzyło, ale jednak nie. A ty co chcesz? Proszę ćwiczyć. Dobra, już mi się nie chce. Towarzystwa by chciał. Proszę się wykąpać, zjeść resztki i pograj sobie, nie wiem, z żonką możesz pograć. Dobra, mamy dalej tych przyjaciół, ale to do nich potem wystarczy dzwonić. Jakoś szybciej im ta logika teraz leci. Muszę to zostawić, póki tak szybko leci. Cyk. Cyk, yeah. Super awansik będzie. A ty, moja droga, ile ci zostało? Jeden dzień, no to zadzwoń studia. <laughs> Uczelnia. Idź na studia. Tak, to chyba będzie jeszcze odcinek ze studiów jakiś. Bo coś dużo tych simów powysłałem na te studia. Stary, weź tu, naprawiaj. No, ogarnięte, posprzątane. Podaj. Żona zażarła? Nie zażarła, ale poszła spać. Głupia. Głupia baba. Dobra, czyli kolejny dzień nam się udało coś załatwić. No i niech idą spać już. Bo oboje w sumie będą mieli awanse? Tak. A nie, bo teraz oni nam wszyscy spadli. O nie. Ale dlaczego? Komu to spadało? No są niby Jestem debilem. Bo córka se wyjechała na studia, już nie mamy przyjaciół. <laughs> Ale debilizm. Oczywiście z mojej strony, bo ze strony gry ma to sens. No dobra, dzisiaj będzie trzeba wydzwaniać po ludziach, nie? Dobra, dzwonimy do Miriam Azyl. Nie mam nic lepszego do roboty, ale chamka. Dobrze, to już jest młoda pannica. Więc piątką możecie się przywitać. Czy to coś dało? 5 dało, dobra. Rozmawiaj. Ona mu się podoba. Miriam. Obejmij nie, ale możesz spędzać czas. Nieważne, że pada deszcz. No, 70. Już się możesz z nią pożegnać. O, już jesteście super przyjaciółmi. Dobra, będziemy lecieć dalej. Ty, moja droga, mogłabyś, nie wiem, Misumi Azyl. A ty znasz Misumi Azyl? Ja muszę teraz patrzeć, czy wiecie, czy to się nie będzie nam powtarzało. Nie. Misumi Azyl. To jest Misumi. Ona ma takie ładne włosy teraz. Od kiedy mody zaczęły działać. Woli zagrać z lamami <laughs> niż z nami. Dalej do niej dzwoń, niech przyłazi. A to może Marylka. Na mnie nie licz, naprawdę. <laughs> Ojej. No to nie wiem do kogo. To możesz jeszcze zadzwonić. Lisa Kana? To może być jakaś nastolatka, chociaż nie pamiętam. Lisa nie ma telefonu. A, bo ona jest wysłana na studia, no dlatego.
Kogo ty jeszcze tu masz? A ten młody? Bylebyś przelazł! <laughs> Może być zaprzyjaźniona osoba, nie mam z tym najmniejszego problemu. O, Rosalia Rybak. Powitaj piątka, a ty też jej nie znasz. Więc to będzie bardzo owocne zapoznawanie się, że tak powiem. <laughs> O Boże, czego człowiek nie zrobi dla awansu. Rozmawiaj, zabawiaj. Nie, nie, nie pożegnaj, nie pożegnaj. Gdzie to było? Spędzaj czas. A nie ma, spędzaj czas. Dobra, może zaraz się pojawi, to musimy klikać po prostu. Teraz tak, rozmawiaj pogawędka, rozmawiaj o hobby, o kulinariach. Powiedz dowcip, baw się, nie, baw się nie. Psikus. Gdzie to jest? No ludzie. Zaproś, nie. Bitwa na balony z wodą to nie dla mnie takie, nie za bardzo. Rozmawiaj o grach z nim może. Opowiedz historię, sława. O sztuce opowiedz coś. Dobra, 22. O, już jest spędzaj czas. Jak jest spędzaj czas, to już jest koniec. Czy to jest w rozmawiaj? Dobra, poszalej, jestem złym człowiekiem. Jakiś Roman tu lezie. Nie chciał z nią spędzać czasu. Spędzaj czas, proszę mi spędzać czas. Rozmawiaj, plotki, baw się, łapki. A on już jest twoim przyjacielem. Dobra, to pożegnaj się z... A ty już masz przyjaciela? Masz już, no to proszę bardzo. Koniec gadania z nimi. Elonara. Dobra, <laughs> tym sposobem znowu jesteśmy na zero. Dobra, udało się. Myślę, że po tak ciężkich przeżyciach bardzo dobrym pomysłem jest zrobienie tego. Spalone na leśniory. Najlepsze. Dobra, do pracy. Ty też do pracy. Jaki mam brzydki strój do tej pracy ona. <laughs> Zobaczcie, kto się tu pojawił nagle znikąd, nie? Ty leć szybko do domu, żeby ona się nie zaatakowała. Bartosz dostał nareszcie awans. Sędzia? Dlaczego sędzia w polityce? Nie rozumiem. No dobra, okej. Jesteśmy na 8. poziomie. Nie wiem, czy damy zrobić dalej, ale ćwiczymy przemowę. O Boże, Dorota Radka, kogo byłaś znajomym? Jak wygląda Dorota Radka? Dobra, już wiem. Zadzwoń do Sim. Dorota Radka. Tylko rozmawiaj. To wystarczy. No, dokładnie. Dobra, stara, nie chciałabyś tego posprzątać, bo śmierdzi. Ty nie dostałaś, nie? To nie. Czy dostała? Nie, nie dostała awansu. A bo ona jeszcze siódmej osoby potrzebuje. Tragedia. Podaj jakiś obiad. Może zrób. Nie wiem, kotlety wieprzowe. Nabicie tych punktów to jest po prostu jakieś piekło, nie? No, udało się. Teraz może dopiero się załatwić. <laughs> A ty czemu nie zjadłaś, moja droga? No, zdążył się zepsuć, tak? No trudno, będziecie jedli stare jak zwykle. Dobra, idźcie spać, bo widzę, że jesteście wykończeni. Ale widzi go i dalej patrzy przez to. Czy on rzeczywiście ma tam dom? A to nie widać. Uuu, jakieś śmietniczki. Albo to są działki.
Tu sąsiady, zobaczcie, pieniądze mają. A tu jeszcze ktoś mieszka. Nie, tu jest puste chyba. Tak, puste, tu nikt nie mieszka. Tu mieli na początku mieszkać, ale potem się okazało, że tak nie za bardzo. O, jakieś psiury się tłuką. O, lotka przegrała z Allegrą. No, ale drogo przegrało. Wygrało znaczy. Kurczę, teraz sobie uświadomiłem, że to jest ostatni dzień i ja już tak naprawdę nie dam rady nic zrobić. Żadnego awansu, żadnych nowych przyjaciół i tak dalej. Łohoho! Jaka limuzyna, a mają taki słaby dom, kurde. <laughs> Okej, bieraj pocztę. Jak on dużo zarabia. Ale strój ma bardzo ładny garnitur do tej pracy. Taki zielony. Ile do zapłacenia? 615, o Boże. Tyle, połowa tego, co zarabiasz dziennie, więc spoko. Boże, jest trochę syf, muszę trochę ogarnąć, żeby nie zostawić takiego syfu na do widzenia. <laughs> Pewnie gdzieś tam będę jeszcze grał prywatnie, ale nie jakoś sporo. Ale fajnie byłoby spotkać jakiś taki ogólny porządek. I tym rodzinnym obrazkiem na dzisiaj zakończymy. Myślę, że dość daleko zaszliśmy w tej karierze politycznej. Zobaczymy, jak u Radków będzie. Tu mamy poziom numer 8. Zobaczymy, czy tam będzie wyżej, czy nie, bo nie pamiętam w sumie. Tak długo nie grałem tą rodziną. Ale to się rozstrzygnie na live'ie, który już niedługo, przypominam. Widzimy się w niedzielę na live'ie z Legacy Challenge. Z Nowego Pobrzeża jakoś w tygodniu, chyba środa albo czwartek, nie pamiętam. Jakiś z tych dni mam wolny w tygodniu od pracy, więc stwierdziłem, że to jest odpowiedni moment. No co, życzę wam miłego wieczoru, dnia, czy kiedy tam oglądacie. Pamiętajcie o subskrypcji motywującej, łapie w górę i komentarzach. Pa, cześć!